Szanowni Państwo, zapraszamy na kolejną premierę w Teatrze im. Szaniawskiego w Wałbrzychu, otwierającą nasz cykl dekalogu, czyli spektakli, które inspirują się serialem Krzysztofa Kieślowskiego i Krzysztofa Piesiewicza, opowiadających o nas, o społeczeństwie, o ludziach mieszkających w bloku, o ich rozterkach, o ich dramatach, o ich problemach etycznych i moralnych. I postanowiliśmy ten dekalog przerzucić na czas dzisiejszy, czyli patrzymy, jak my, mieszkańcy bloków, mieszkańcy miast, próbują zmagać się z codziennymi dylematami, problemami, z etyką i moralnością. Jak ten świat dzisiaj wygląda. Opowieści plemienne, tak się nazywa pierwszy nasz spektakl z cyklu dekalogu. Opowieść o dzisiejszej Polsce, reżyseria Maciej Podstawny, jeden z najciekawszych młodych reżyserów polskiego teatru. I opowieści plemienne opowiadają o dzisiejszym świecie, a także próbują podsumować to, co zdarzyło się w Polsce przez ostatnie 25 lat. W piątek o godzinie 19 premiera w naszym teatrze. Proszę być z nami, a kolejne spektakle w sobotę o godzinie 19 i w niedzielę o 18. Zapraszamy.